To miejsce ma być taką komplementarną usługą do tego, co robimy my na co dzień, bo zarówno ja, jak i mój mąż jesteśmy chirurgami plastykami. Zauważamy wśród naszych pacjentek, że do dobrego efektu operacji niezbędne jest podejście holistyczne. Ważne jest również to, aby pacjenci tu dobrze czuli, ponieważ wydaje mi się, że my jednak idąc do lekarza stresujemy się, jest to dla nas w jakiś sposób przeżycie i chcielibyśmy, żeby tutaj atmosfera była taka i staramy się też tak dobierać zespół, żeby pacjentki czuły się chociaż troszkę jak w domu.
To, co nas wyróżnia na tle rynku chirurgii plastycznej i medycyny estetycznej, to przede wszystkim to, że nie mamy sztywnej granicy między tymi dwoma ważnymi dyscyplinami. To znaczy nie będziemy robili e, osób, które są przerysowane, tylko będziemy robili osoby, które wyglądają młodo, które wyglądają świeżo, które mają e, dużą pewność siebie, gdzie działania lekarza medycyny estetycznej czy chirurga plastyka nie będą widoczne z dwudziestu metrów, tylko będą to efekty naturalne. To nam przyświeca.
W tych czasach niezbędne jest połączenie właśnie usług na najwyższym poziomie, ale takich, które dają całe spektrum tej opieki, której potrzebuje pacjent, właśnie dbając o siebie w taki sposób, już bardziej zaawansowany, przy wykorzystaniu też bardziej nieraz inwazyjnych metod, dlatego takie połączenie tych dwóch światów, właśnie medycyny estetycznej, chirurgii plastycznej i tutaj naprawdę bardzo wysokiej jakości.
Wydaje mi się, że osoby, które są zebrane dziś, są doskonałym dowodem na to, że jeżeli dbamy o siebie od środka i na zewnątrz, to jest po prostu tak pięknie, bo tu wszyscy naprawdę wyglądają e, fantastycznie. Nigdy nie przepadałam za e, tym trendem wielkości, świecenia. To nie, nigdy nie byłam ja, więc cieszę się, że teraz króluje naturalność.
Uważam, że tylko w sposób holistyczny możemy dbać o swoje zdrowie i na pewno to miejsce sprawia, że każda kobieta czuje się pod każdym względem zadbana.
Każda kobieta, która w ten sposób myśli o swojej kobiecości, to będzie jak najdłużej się da w świetnej formie fizycznej, ale też w świetnej formie psychicznej, bo to jest kobiecość.